Dzisiaj bilansujemy, czyli uzgadniamy równania reakcji chemicznej. Musisz pamiętać, że reakcja chemiczna to proces, w którym coś się dzieje, coś łączy się z czymś, znika i powstaje coś nowego. Równanie tego procesu piszemy na tablicy. Substraty, strzałka, produkty. I trzeba wyrównać stronami. Szybko przechodzę na tablet i zrobię to ekspresowo, a jeżeli będzie za szybko, to zapraszam Cię. W opisie filmów będą linki do filmów nieco dłuższych, gdzie robię to wolniej. Wszystkiego dobrego! Na czym polega bilans? Do gara bierzesz to, a potem podgrzewasz, dymi się, różne rzeczy się dzieją i to jest tutaj zaznaczone jako strzałka. Ten proces mnie kompletnie nie interesuje. Ważne jest, że w wyniku tego procesu otrzymuję produkt. Bilans oznacza, liczymy atomy po lewej i sprawdzamy, czy tyle samo jest po prawej. Skąd wzięło się i co oznacza ten zapis? To związek chemiczny, w którym mamy małe cyfry. Uwaga, one mają mały zasięg. Mała cyfra dotyczy tylko tego, za czym stoi. Mamy tutaj dwa atomy żelaza. Trójka stoi za siarką, dotyczy tylko siarki. Mamy trzy atomy siarki. Skoro otrzymałeś związek, czyli pudełeczko, w nim nie możesz grzebać, bo ta mała dwójka powstała, wzięła się, ponieważ siarka była dwuwartościowa, a ta mała trójka wzięła się, ponieważ żelazo było trójwartościowe. Tworząc wzór związku, dawaliśmy to na krzyż. Skoro jest to z wartościowości, te małe cyfry, te małe cyfry nie ulegają zmianie. Traktuj to jak pudełko, w którym masz dwa atomy żelaza i trzy atomy siarki połączone z... Jeżeli otrzymałaś pudełko, w którym były dwa atomy żelaza, to ile użyłaś atomów żelaza? Idę na lewą stronę równania i okazuje się, a tu ząg. Mamy jedyneczkę, której nie piszemy, czyli mamy jeden atom żelaza po tej stronie, czyli z jednego powstały dwa. Nie jest to możliwe. Jeżeli miałaś w produkcie dwa, to znaczy, że użyłaś dwa. Trzeba dopisać duże cyfry. W które miejsce? Przed, tu przed i tu przed. Atom żelaza masz jeden po tej stronie, a powstało ci z niego dwa atomy. Nie. To znaczy, że po tej stronie były dwa atomy również. Należy to wyrównać. Jak z jedynki zrobić dwójkę, czyli przez co pomnożyć? Przez dwa. Wpisujemy dużą cyfrę w miejsce, które wcześniej zaznaczyłeś. Nie wolno wpisać tutaj tej cyfry tutaj, to będzie źle. Przypominam, że same atomy z małymi dwójkami, jest ich tylko siedem. Wodór, tlen, azot, chlor, brom, jod i fluor. Żelazo do nich nie należy. Siarka. Mamy tutaj jedną, Czyli spodziewalibyśmy się, że po przeciwnej stronie dostaniemy z tej jednej siarki coś z jedną siarką. A tu ząg. Mamy trzy. Jeżeli powstało coś, co ma trzy siarki, musiało zostać użyte trzy. Jak z tej jedyneczki zrobić trzy? Pomnożyć przez trzy. I teraz wszystko mi się zgadza. Co z tym miejscem, które zostało niewypełnione? Nie musi być wypełnione. Tobie ma się zgadzać lewa strona z prawą stroną. Czyli jak coś biorę do ciasta, to w tym cieście ma być w takiej samej ilości. Zaznaczmy sobie miejsca, w które będę wstawić mogła duże cyfry. Często uczniowie się pytają, od czego zacząć. Od czego chcesz. Ważna jest tylko zasada, żeby wielokrotnie nie wracać, żeby to nie trwało długo. Na samym końcu będziesz ustalać atomy, które tworzą cząsteczkę wody. Każdy wie, jak wygląda cząsteczka wody, bo to H dwa O, czyli będzie wodór i tlen. Jak zapamiętać, że tlen liczę na samym końcu? Skojarzenie. Co jest na końcu układu pokarmowego? Czyli tu wchodzi, a tam wychodzi? Odbyt. A odbyt też jest na O. Teraz nie zapomnisz, że na końcu liczysz tlen. No to wcześniej wszystko inne. Ile mam tutaj atomów A L? Jedyneczka tutaj, której nie piszę, czyli jeden. Czyli z jednego, uwaga, przechodzę na drugą stronę, a tu ząg. Powstał mi związek, w którym są dwa. Pamiętamy, że traktuję to jako pudełeczko, nie wolno mi w tym grzebać. Skoro powstały mi dwa, to na pewno użyłeś dwóch. Wracasz na stronę mniejszą, gdzie jest jeden. Przez co należy pomnożyć jedynkę, żeby dało dwa? Przez dwa. Wstawiasz dużą dwójkę w miejsce, które sobie zaznaczyłeś. Mała dwójka, a tutaj znajduję O i mam za nią trójkę, czyli trzy. I teraz są dwa sposoby, jak to robić. Pierwszy sposób to ułamki. Jak z dwójki zrobić trójkę? Przez co pomnożyć należy dwójkę, żeby dało trzy? Przez półtorej. Jeżeli mnożysz przez półtorej, da ci trzy, trzy równa się trzy, jest ok. Wstawiamy tutaj półtorej. Uwaga, nie ma pół jajka, nie ma pół ucznia, nie wolno zostawić tutaj połówki. Co zrobisz, jak masz pół jajka w przepisie? Wszystko weźmiesz razy dwa, czyli jeżeli weźmiesz dwa razy więcej tego, to automatycznie pojawi Ci się dwa razy więcej tego. Zatem obustronnie mnożymy przez dwa. Wszystkie duże cyfry, bo zajmujemy się dużymi cyframi. Nie wolno ruszać małych. Wszystkie duże cyfry mnożę przez dwa, czyli zamiast dwójki pojawi się tutaj czwórka, zamiast półtorej pojawi się trzy i zamiast, uwaga, tej jedynki, o której często zapominacie, pojawi się dwa. Wszystko się zgadza. Drugi sposób, jeszcze raz tutaj zapiszę to równanie.
Prędziutko. Dwa atomy A L, jeden, czyli dwójka. Dochodzimy do tego, co tutaj użyliśmy ułamka. Mamy dwa atomy O po tej stronie, a po tej stronie mamy trzy. Możemy zrobić metodą wspólny mnożnik, czyli dwa razy trzy to sześć, czyli tą trójkę wpisujemy tu, żeby było sześć. trzy razy dwa to sześć, a tą dwójkę wpisujemy, uwaga, nie tutaj, bo wtedy cię chemica zamorduje za to, tylko pamiętasz, że to jest pudełeczko i możesz wpisać tylko tutaj. Jakim sposobem chcesz to zrobić, to jest zupełnie Twoja sprawa, jakim Ci wygodnie. Ja będę tutaj pokazywać z ułamkiem, bo wiem z doświadczenia, że ten sposób uczniowie traktują jako łatwiejszy. Zaznaczamy miejsca, w które mogę wstawić dużą cyfrę i zaczynam liczyć. Pamiętasz? Na końcu H i O jak odbyt. No to liczymy. Atomy węgla. Tutaj mam jedenaście po tej stronie. Czyli jak wzięłam jedenaście atomów węgla, to oczywistym jest, że po drugiej stronie powinno mi powstać jedenaście. A tutaj powstał mi, uwaga, jeden. Ale pamiętasz, to jest pudełeczko. Przez jaką liczbę należy pomnożyć tą jedynkę, żeby dało jedenaście, żeby się zgadzało? Przez jedenaście. No to wstawiam jedenaście. Teraz wodór, bo na końcu tlen. Atom wodoru, za nim dwudziestka, czyli dwadzieścia atomów po tej stronie, a po drugiej stronie powinno być również dwadzieścia, ale jest, uwaga, dwa. Przez jaką cyfrę należy pomnożyć tą dwójkę, żeby dało dwadzieścia? Przez dziesięć. Bo zobacz, jak pomnożę dużą, to mam dwadzieścia, tu dwadzieścia jest ok, czyli wstawiam tutaj dziesięć. Teraz tlen. Atom tlenu, jeżeli występuje samodzielnie w postaci właśnie O dwa, to musisz go liczyć. Popatrz, liczyliśmy go i tutaj, i będziemy go liczyć tu, ale w następnym przykładzie już nie. To będzie lifehack. Masz tutaj po tej stronie dwa. Po tej stronie masz jedenaście razy dwa, no bo w pudełeczku masz dwa, ale jedenaście pudełeczek, czyli jedenaście razy dwa to dwadzieścia dwa. Ale tlen również masz tutaj. Tu był jeden, ale uwaga, przed nim stoi duża dziesiątka, czyli będzie dziesięć razy jeden. Łącznie mamy trzydzieści trzy atomy O. Skoro powstało po stronie produktu trzydzieści trzy atomy O, to znaczy, że użyłeś trzydzieści trzy atomy. Wracamy na stronę lewą i muszę mieć tutaj trzydzieści trzy atomy. Przez co należy pomnożyć dwójkę, żeby dało trzydzieści trzy? Zawsze jak jest nieparzysta liczba, to będzie ułamek. szesnaście i pół. Razem to trzydzieści trzy. trzydzieści trzy Daje trzydzieści trzy, jest ok. Stawiam szesnaście i pół. Skoro pojawił się ułamek, biorę podwójną porcję, czyli mnożę wszystko przez dwa. Wszystkie duże cyfry. jeden razy dwa, dwa. szesnaście i pół razy dwa, trzydzieści trzy. jedenaście razy dwa, dwadzieścia dwa oraz dziesięć razy dwa, dwadzieścia. Kolejny przykład. Nie ma samodzielnego tlenu. Lifehack, jeżeli samodzielny tlen jest, muszę liczyć tlen. Sprawdźmy w takim razie, jeżeli nie będzie samodzielnego tlenu, czy tlenu nie będę musiała liczyć? Nie będę musiała. Zaczynam liczyć. Na końcu wodór, a na końcu nasz tlen, no to pierwszy niech będzie Na. Jedyneczka tutaj, nic tu, więc jeden. Patrzę po drugiej stronie, czyli z jednego mi powstało, uwaga, trzy. To niemożliwe. Skoro powstało trzy, musiało być trzy. Przez to należy pomnożyć jedynkę, żeby dało trzy. trzy. H zostawiam. P. P mamy tutaj, uwaga, jeden, bo ta czwórka dotyczy tylko tlenu. Za P jest jedynka. I nie dajcie się nabrać na polon. Polon ma małe o, a to jest fosfor i tlen, dwa inne pierwiastki. To samo jest kobalt albo węgiel i O. Popatrzcie, wygląda niby podobnie, ale każdy nowy pierwiastek jest z dużej litery. Wracajmy do naszego P. Mamy tu jeden, a po drugiej stronie, uwaga, zgadza się jeden, czyli z jednego powstał jeden, jakby logiczne i oczywiste. Po to to robimy, po to wstawiamy duże cyfry, żeby było logicznie, że jak powstało Ci w pudełeczku trzy atomy, to znaczy było użyte trzy atomy. Atomy wodoru mamy trzy, a po tej stronie dwa. Idę na stronę mniejszą, czyli dwa. Przez co należy pomnożyć dwójkę, żeby dało trzy? Przez półtorej to daje trzy. trzy równa się trzy, zgadza się. Wstawiam tu półtorej. No i teraz już wiemy o tym, że jak się pojawia ułamek, to trzeba pomnożyć obustronnie przez dwa. Lifehack. Jak nie ma samodzielnego tlenu, czyli tlenu w postaci takiego czegoś, to ja go nie liczę. Czyli on się zgadza. Sprawdźmy to, czy na pewno się zgadza. Atom tlenu mamy tu. Jest go cztery, ale mamy dużą cyfrę, czyli duża cyfra dotyczy tego, tego i tego. osiem. Tu mam O, ale duża cyfra dwa razy cztery, osiem. Zgadza się.
Nie ma samodzielnego tlenu, czyli nie będę go liczyć. Zaznaczam teraz miejsca, w które wstawię duże cyfry. O nie, H nie, czyli zostaje mi A L i S. Mamy dwa atomy A L. Po drugiej stronie dwa atomy A L, zgadza się, nic nie muszę liczyć. Teraz siarka. Tu jest jedyneczka, bo ta czwórka dotyczy tlenu, czyli jedna siarka, czyli z tej jednej siarki powinna mi powstać jedna. Jak nie, to muszę wstawić cyfrę. Po drugiej stronie tu mam atomy siarki. Nawias i mała cyfra jest dokładnie jak w matematyce. Za siarką jest jedynka, czyli mamy jeden. Za atomem tlenu jest czwórka, czyli mamy cztery. Ale mamy trzy razy trzy. trzy razy jeden, jak w matematyce. Nawias obowiązuje dokładnie tu tak samo. I cztery razy trzy, dwanaście. Atomów siarki trzy. Po tej stronie jeden. Przez co należy pomnożyć jeden, żeby dało trzy? No wiadomo, dużą trójkę. Nie wolno mi jej tu wpisać, ani tu wpisać, bo to, pamiętaj, jest pudełeczko, już w nim nie grzebiemy, skoro jest to napisane. Czyli duża trójka tu. Zgadza się. Z trzech powstało trzy, jest ok. Wodór. Atom wodoru po lewej stronie mam tu. Za nim dwójka, ale duża trójka, czyli mnożę. trzy razy dwa to sześć. Po tej stronie sześć. Tutaj atom wodoru, znalazłam go, jest go dwa. Z sześciu powstało dwa? Nie. Trzeba wpisać cyfrę, żeby wyrównać, żeby było sześć. Przez co należy pomnożyć tą dwójkę, żeby dało sześć? Przez trzy. Tlen. Powiedziałam, że jak nie ma go samodzielnego, czyli w postaci O dwa, to go nie liczę. Ale sprawdźmy, czy na pewno mam rację. Atom tlenu mam tu i tu mam go trzy. Oraz po tej stronie jeszcze go mam tu. Czwórka, ale duża, która dotyczy trzy razy cztery to dwanaście i tu trzy, czyli tlenów tutaj mam piętnaście. Po drugiej stronie tu mam atom tlenu, trójka razy czwórka dwanaście oraz tu jedyneczka, ale razy duża trójka, czyli trzy to piętnaście. Zgadza się. Szybko kolejny przykład, specjalny, który może być problemem. I znowu dzielę na pół, wstawiam miejsca, w które wstawić mogę współczynniki. Na samym końcu wodór i tlen. Wcześniej w tym związku mam C tutaj i mam je piętnaście oraz uwaga, mam go teraz tu jeszcze, czyli jeszcze mam jeden dodatkowy, czyli po tej stronie mam atomów węgla szesnaście, a po drugiej stronie powstało mi ugrupowanie, w którym wykorzystujemy tylko jeden atom. Czyli co? Z szesnastu powstał jeden, czyli piętnaście poszło na spacer? Nie. Przez co należy pomnożyć tą jedynkę, żeby dało szesnaście? Przez szesnaście.
Atom wodoru. trzydzieści jeden, ale uwaga, jeszcze tu plus jeden, czyli razem mamy trzydzieści dwa po tej stronie. Po drugiej stronie oczywistym jest, że musi być trzydzieści dwa. Znajduję atom wodoru, mam dwa, czyli mam pudełko, w którym mamy dwa atomy wodoru. Ile razy muszę pomnożyć to pudełko, żeby dało trzydzieści dwa? Czyli przez co pomnożyć dwójkę, żeby dało trzydzieści dwa? Przez szesnaście. Teraz mam szesnaście razy dwa, trzydzieści dwa. Atom tlenu. No jest sam, czyli trzeba go policzyć. Ale jest to taki wyjątkowy przykład, bo zobacz. Atom tlenu masz tutaj i masz go dwa oraz masz tutaj i masz go dwa. Czyli razem mamy cztery. Po tej stronie atom tlenu jest tu i tu. Trzeba wszystkie policzyć. W tym pudełeczku mamy dwa, ale razy szesnaście to razem trzydzieści dwa. W tym mamy jeden, ale razy szesnaście to szesnaście. Czyli po tej stronie mamy czterdzieści osiem atomów tlenu. Po tej stronie masz cztery atomy tlenu, ale tutaj masz atomy tlenu, których nie możesz ruszyć, bo jeżeli tu coś dopiszesz, to ci się zmieni i to, i to, i to, i to. Zatem te dwa zostawiasz. Te dwa. Masz mieć czterdzieści osiem, no to resztę musisz uzupełnić tutaj. Skoro masz mieć czterdzieści osiem minus te dwa, które już są tutaj nie do ruszenia, zostaje czterdzieści sześć. Przez co należy pomnożyć tą dwójkę, żeby dało czterdzieści sześć? dwadzieścia trzy. dwadzieścia trzy razy dwa to czterdzieści sześć, plus te dwa, które już tu mamy, to czterdzieści osiem. czterdzieści osiem powstało czterdzieści osiem. Zgadza się. Wszystkiego dobrego. Pozdrawiam.